Rozsuwa się plandeka naczepy. W naczepie ustawione są kartonowe pudła. Funkcjonariusz Straży Granicznej i KAS wyjmuje paczki papierosów z rozerwanego pudła w naczepie. Funkcjonariusz KAS i SG wyjmuje papierosy z naczepy. Wózek widłowy wyładowuje paletę z kartonami z ciężarówki ustawionej na placu. Funkcjonariusz wyjmuje blaszaną skrzynię z kartonu. Blaszane skrzynie ustawione na ziemi. Funkcjonariusz wiertarką przewierca nity w jednej ze skrzyni. Rozkłada ją. Wewnątrz skrzyni znajdują się papierosy. Papierosy wewnątrz skrzyni. Funkcjonariusze KAS i SG układają na ziemi paczki z papierosami. Funkcjonariusz rozwierca kolejną skrzynię. Kartony z papierosami ustawione na ziemi. Palety z kartonami ustawione na placu.